Witam. Chciałam Wam przedstawić dzisiaj talię Mądrość kolibrów. O, w ten sposób wygląda. Autorka oraz ilustratorka. Wydawnictwo Synergie Polska. Pudełko twarde, pięknie wykonane. Mamy mieniące się fioletowe napisy. W środku wygląda to w ten sposób. Tu mamy taką piękną zieleń. No tutaj nie wiem, nie łapie mi ta kamera, ale ona jest taka, to są naprawdę takie soczyste kolory. Książeczka i karty. No to zaraz. A tu mamy taki fiolet. Opakowania naprawdę sztywne. Śmiało można karty przewozić. O, nawet taki mamy wzorek tutaj. Każdy szczegół do, dopracowany. Może pokażę Wam jeszcze tył. Droga kolibra to szlak lekkości i radości, ale też mocy i siły. Te karty posłużą Ci inspiracją i radą, wspomagając Cię w nawiązywaniu łączności ze swoją boskością, odkrywaniu tego, co widzialne i niewidzialne oraz zaakceptowaniu Twojej wyjątkowej, epickiej podróży w obecnym życiu. Twoim przeznaczeniem jest życie pełne błogosławieństw, a koliber oferuje Ci swoją magiczną, łagodną mądrość, która pomoże Ci to osiągnąć. Dzięki tej łatwej w użyciu talii zanurzysz się w radosny i mistyczny świat kolibrów. W zestawie jest czterdzieści cztery przepięknie ilustrowane karty oraz szczegółowy przewodnik zawierający obszerne wyjaśnienia przesłań poszczególnych kart, afirmacje i ćwiczenia, dzięki którym pogłębisz swój duchowy rozwój. Rozłóż zatem skrzydła i wyrusz cudowną, wypełnioną nektarem podróż ku bardziej świadomemu życiu, pełnemu radości i słodyczy. I teraz Wam pokażę książeczkę. Książeczka taka gruba nawet. No, sto sześćdziesiąt stron. I tak, kolorowe obrazki mamy w tej książeczce. Jest spis treści. Witaj w wyroczni mądrości kolibrów. Taki wstęp, jak autorka wpadła na pomysł, żeby powstała ta, ta talia. Słowo o aniołach, jak używać kart.
Mamy też tutaj oczyszczanie. Czyli naprawdę karty są, bardzo polecam, zwłaszcza dla osób początkujących. Przyjemne, lekkie, bardzo pozytywne, do art terapii na przykład. Można śmiało wykorzystywać, oglądać, medytować sobie z kartami. Na każdej karcie afirmacja jest, ale to zaraz powiem. To jest tak rozkład. Mamy rozkład na trzy karty. To, co się wydarzyło w przeszłości, to, co się dzieje teraz i prawdopodobny wynik. Rozkład na cztery karty, rozkład na pięć. No i wyrocznia tutaj przesłania kart. I teraz tak, każda karta jest w ten sposób opisana. Mamy zdjęcie, taką miniaturkę karty. To, co jest napisane na tej karcie, taki główny przekaz. Tu mamy dłuższą taką informację, co karta chce nam powiedzieć. I na koniec każdej karty jest taka afirmacja. I tu możemy sobie właśnie albo przepisać gdzieś, albo kartę postawić na biurku i sobie powtarzać tą afirmację. I tak każda karta. Na koniec wylosuję Wam dwie karty i przeczytam, żebyście widzieli, jak to wygląda. I teraz prezentacja kart. O, karty w ten sposób wyglądają. Przepiękny rewers. Tył kart. Powiem Wam tak, kamera tego <laughs> na pewno nie ukazuje, jak one pięknie wyglądają w rzeczywistości. Mieniące fioletowe boki. Ja te karty już mam dłuższy czas i te złocenia nie schodzą. No wiadomo, jakieś tam ryski są, ale jak na takie używanie to no myślę, że posłużą. Karty są dosyć sztywne, ale takie elastyczne. O, w ten sposób. Śliskie. No i teraz zaprezentuję Wam po kolei karty. Przybliżę trochę kamerę. Piórka z nieba, studnia życzeń, potężny wojownik, spokojny lot, lot w pojedynkę, posłuchaj wezwania, widok z lotu ptaka, brzęczenie, delikatna równowaga, Koliberek ru, rubinobrody, małe rzeczy, bukiety błogosławieństw, zapylenie, naprzód, błyszczące klejnoty, czerwień kwiatów wiciokrzewu, ptasia kąpiel, wspaniały oddech, Sivar Onnette, przepraszam, <laughs> zastanawiałam się, jak to przeczytać, letarg, przenikliwy, przenikliwy wzrok, przepyszny nektar, dryfowanie w ciszy, słodycz poddania, radosne igraszki. No naprawdę, zobaczcie, kolory są po prostu przepełnione barwami. Jest dużo, na tych kartach się naprawdę dużo dzieje. Także można sobie przyglądać, oglądać te karty, medytować, tak jak mówiłam. Wyciągnąć sobie kartę jedną na przykład na dzień i, i tak. Yy, aha, tutaj radosne igraszki, yy, igraszki, pieśń serca. Pozwól, by kwiaty rozkwitły. Epicka podróż. Migracja na nowe terytoria. Trzepot serc. To można się przenieść normalnie w inny wymiar, że tak powiem, bajkowy taki. Delikatny dotyk. Magiczna niespodzianka. Na pewno karty pobudzają wyobraźnię. Możemy się znowu poczuć jak małe dziecko. Świeże powietrze i kwiaty. Klejnot lotosu. Naturalne instynkty. Odbicie w sadzawce. Opalizacja. Matczyna miłość. Bezchmurne niebo. Magia w powietrzu.
Synergia, księżycowy taniec, prawo przyciągania, leć z wiarą. No i tutaj ostatnia karta. Teraz potasuję Wam te karty, wybiorę, <clears throat> ustawię kamerę, wybiorę Wam dwie, wylosuję. A, ja wylosuję, a Wy wybierzecie sobie jedną z kart w ten sposób. A już momencik. Karty są duże. Jak ktoś ma małe rączki, to naprawdę będzie ciężko tasować, tym bardziej, że one są śliskie. Ja nie robię tam jakichś nie wiadomo jakich tasowań, bo mi szkoda tych kart. Staram się jednak tasować delikatnie. Dobrze. I karta numer jeden. I karta numer dwa. I teraz pomyślcie, którą kartę chcecie wybrać. Karta numer jeden. Co my tu mamy? Prawo przyciągania. Dobrze. I już szukam w książeczce. Zaraz Wam przeczytam. Prawo przyciągania. Dobra. Mam. Koliber dobrze wie, czego chce. Niczym magnes przyciągają go jaskrawo czerwone i pomarańczowe kwiaty, zawierające to, czego szuka. Ta karta radzi, byś bardziej skupiał się na tym, czego chcesz, a nie zaś na tym, czego nie chcesz. Duchowe prawo przyciągania działa przez cały czas, stawiając na Twojej drodze takie doświadczenia i spotkania, które pasują do Twojej wibracji. Sam widzisz, przyjacielu, te wszystkie nawykowe myśli i uczucia, że mam za mało, nie jestem wystarczająco dobry, czy nie potrafię, przyciągają do Ciebie jeszcze więcej tego samego. Ale koliber ma dobre wieści. Łatwo to zmienić. Po prostu odwróć się i popatrz w inną stronę. Popatrz tam, gdzie króluje piękno, radość i zabawa. Dostrzeż prawdę. Jesteś boskim bytem miłości i światłości. Masz potencjał, by zdobyć, zrobić lub stać się wszystkim, czego pragniesz. Łatwym sposobem zmiany nastawienia jest korzystanie z wyobraźni.
lub marzycielstwo. O, tu akurat mówiłam, że te karty bardzo rozbudzają wyobraźnię, także y, można właśnie sobie dzięki tym kartom rozbudzać <clears throat> i marzycielstwo. Y, spróbuj wymyślić alternatywę na zakończenie do filmu, który jest wyświetlany w Twojej głowie. Takie, w którym wszystko skończyło się pomyślnie dla Ciebie i wszystkich zaangażowanych w daną sytuację osób. Spróbuj nowej narracji, wolnej od narzekań i negatywnego nastawienia, wypełnionej nadzieją oraz radością. Postaraj się zauważyć dobro w samym sobie i we wszystkich ludziach wokół, wokół Ciebie. Otwórz się na błogosławieństwa, obfitość, bezwarunkową miłość, pewność i jasność. A wszechświat odpowie, stawiając na Twojej drodze bukiety pachnących kwiatów, pełnych życiodajnego nektaru, przeznaczonych specjalnie dla Ciebie. I tu mamy afirmację. Wybieram myślenie o tym, co daje mi największą radość i satysfakcję. Taka afirmacja. I teraz przesłanie dla osób, które wybrały kartę numer dwa. I tu mamy letarg. Czyli coś podobnego jak w tarocie mamy pustelnika. Letarg już szukam. Czytam Wam, bo chcę, żebyście wiedzieli i zobaczyli sobie po prostu sami, jak to wygląda, jak jest opisana karta. I czy to jest dla Was, czy przemawia. Dobrze. <clears throat> No i tutaj przekaz dla osób, które wybrały kartę numer dwa. Czy słyszysz ćwierkanie kolibra? Stanowi ono przypomnienie, byś sprawdził poziom swojej energii. Najprawdopodobniej już czas, żebyś się odprężył i naładował baterię. Jeśli nadal będziesz się forsować, kiedy jesteś zmęczony, zestresowany i wyczerpany, doprowadzisz do sytuacji, w której będziesz pracować pięć razy ciężej, osiągając coraz gorsze rezultaty. Koliber do, mistrzo- do mistrzostwa opanował sztukę oszczędzania energii. Jego drobne ciało i trzepocące z ogromną prędkością skrzydła wymagają wielkich ilości paliwa. Kolibry rzadko odpoczywają, jednak mają zdolność zapadania w letarg. Taki stan bezruchu, podobny do hibernacji, podczas którego ich układy praktycznie się wyłączają. Znajdujący się w stanie letargu koliber oddycha bardzo powoli i jego serce bije bardzo powoli. Czasem może wręcz wydawać się, że ptak jest martwy. <clears throat> Przepraszam. Letarg jest kolibrom niezbędny do przeżycia, zwłaszcza podczas chłodnej pogody oraz długich migracji. Ta karta mówi, że pilnie potrzebujesz odpoczynku. Kiedy twoja energia jest na wyczerpaniu, czas na chwilę się wyłączyć i wycofać w regenerującą ciszę. Ta karta radzi też, byś zwrócił uwagę na swoje nawyki związane ze snem.
Ogranicz wieczorne korzystanie z telefonu i komputera. Pamiętaj, by nie odkładać urządzeń elektronicznych blisko łóżka. Upewnij się, że w, w Twojej sypialni jest właściwe oświetlenie, temperatura i pościel i staraj się przysypiać co najmniej siedem osiem godzin każdej nocy. <clears throat> I wreszcie koliber zachęca Cię, byś każdego dnia zrobił sobie przerwę na wąchanie kwiatów, czyli chwilę odpoczynku, w której świadomie poczujesz słodycz ży- życia. Zregeneruj swoją duszę, licząc otrzymane błogosławieństwa i przypominając sobie, za co odczuwasz, odczuwasz wdzięczność. Kiedy już odpoczniesz, odprężysz się i nabierzesz sił, ponownie wkroczysz do akcji z nową energią, a Twoja produktywność sprawi, że praca będzie łatwiejsza i radośniejsza. No i tutaj mamy afirmację. Sprawdzam poziom swojej energii oraz dbam o regularny odpoczynek i regenerację. No i to tak wygląda. Hmm, polecam naprawdę dla osób czy początkujących, czy które na przykład już mają jakieś karty. No jest to naprawdę wyjątkowa talia, zwłaszcza jeśli chodzi o te afirmacje. Kolorowa, napawająca naprawdę takim optymizmem. Także gorąco zachęcam. No i to tyle. Jak się podobało, to <laughs> poproszę o łapkę w górę, żebym wiedziała, żeby robić dalej na przykład kolejne recenzje. Dziękuję bardzo.